Mamo, kurwa, jeszcze 3 minuty muszę coś nagrać. O. Cześć, witam was serdecznie. To jest już... Czekajcie. Raz, dwa. Trzeci odcinek serii Śmieszne Poradniki. Dzisiaj znalazłem taką wykurwistą grę. Normalnie mam tutaj w stajni krowę. Zbiorę mleko. Dobra, wytłumaczę wam po kolei, o co chodzi. Tutaj mamy taki jebitny kurwa młyn. No. Zbieramy zboże. No. Kurwa, tak. O, mógł przesuwać. Dobra. Psostęp. Czekajcie. Oj! Musimy robić ten, mąkę. Tak? Jaki? Dobra. Co to jest? Koniczyna, kurwa, no. No, no. Dam krowie, kurwa, mleko. I... No. Ja cię pierdolę, postęp, o chuj. Kurwa mać. Co to, prezent dostałem? O kurwa. Ser maszyny dostałem. I ja cię pierdolę. Jak się ser robi? Spierdalaj mi! Kurwa, no! Dobra. A ja myślę, że... Przesuń się. Mam przesunąć to? O kurwa, ale technika zaawansowana. O chuj. Dobra, no teraz wam powiem co i jak. Przyjdziemy trochę. Koniczynę dajemy krowie, kurwa, i się robi mleko. Do młyna dajemy, kurwa, zboże. I się mąka robi. Do pierdolonej ser maszyny dajemy, kurwa, mleko. Patrz, chuj, mleka nie mam. Czekajcie, niech się napełni. Dobra, mamy, kurwa, mleko. Dajemy tu. Dobra, kurwa, mleko jest zrobione. Pszenica zrobione. Kurwa, gdzie mam krasnala ogrodowego? Dobra, idziemy do sklepu, kupiłem sobie coś. O, nawozy, kurwa, nawozy. Budynki. Kurwa, różowy dwór! Ja chcę różowy... Dobra. Jak będę miał 51 level, to wam pokażę, jak kupić różowy dwór. Myślę, że wam się podobało, a jeśli tak, to kurwa łapki w górę! I co jeszcze? I subskrybuj, jeśli nie jesteś moim widzem. I jeszcze... Mamo, kurwa, mówiłem ci! Jeszcze 3 sekundy! Dobra, muszę kończyć, bo mama mnie woła. Cześć!